Dzień dobry Państwu, nazywam się Maciej Latos, jestem prezesem Polskiego Towarzystwa Pielęgniarstwa Infuzyjnego, a także specjalistą pielęgniarstwa anestezjologicznego i intensywnej opieki. Dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na pytanie, dlaczego potrzebujemy polskich rekomendacji prowadzenia bezpiecznej linii infuzyjnej. Rzecz ciekawa, dlatego że do tej pory w zasadzie takich wytycznych nie ma. Cały świat te wytyczne posiada. Wydaje mi się, że dużym motorem do zmiany tego stanu rzeczy będzie właśnie nowo powstałe Polskie Towarzystwo Pielęgniarstwa Infuzyjnego, które bardzo często właśnie w tym zakresie w innych krajach prowadzi aktywność i na pewno PTPI będzie towarzystwem, które takie wytyczne przygotuje. Bo dlaczego my natychmiast musimy wprowadzić, my jako państwo, jako polski system ochrony zdrowia, takie to wytyczne? Dlatego, że obecny stan rzeczy opiera się głównie na procedurach. Procedurach, które każdy szpital ma, który każdy powinien je mieć. Natomiast w bardzo różnym stopniu te procedury są na przyzwoitym poziomie. To znaczy są ośrodki, w których te procedury są napisane naprawdę dobrze, to znaczy zgodne z evidence-based medicine, z wytycznymi krajów, które takie wytyczne posiadają i aktualizują. Natomiast są ośrodki, w których kompletnie to nie działa. To znaczy ktoś kiedyś napisał te procedury i one są. To jest bardzo, bardzo trudno jest rozmawiać o procedurach w naszym kraju, dlatego że każdy podnosi ten temat z własnej mega mikroperspektywy. To znaczy, kiedy opisałem na jednym z portali polskie badania na temat <clears throat> poziomu wiedzy personelu pielęgniarskiego na temat pielęgnacji dostępów naczyniowych, no to wyniki tych badań wyszły co najmniej średnio, bym powiedział, i poziom wiedzy respondentów był niezadowalający. Natomiast bardzo dużo osób odezwało się, że ale przecież jak to u nas jest tak wspaniale, to jest obraza, żeby publikować takie wyniki. No oczywiście każdy prawo ma się obrazić, oczywiście to jest święte prawo każdego człowieka. Natomiast Bo w tym artykule przedstawione zostały wyniki badań naukowych jakiejś określonej próby respondentów, która miała reprezentować większą populację, no bo też na tym badania ankietowe polegają. I mówię o tym badaniu w kontekście tego, że odezwała się też inna grupa osób, która mówi, tak, faktycznie jest problem, trzeba coś z tym zrobić, bo dłużej tak być nie może. I ta mikroperspektywa powoduje, że trochę w zakresie pielęgniarstwa infuzyjnego, które jeszcze do niedawna było zbitkiem słów zupełnie nie występującym, mam wrażenie, w polskiej medycynie, no każdy trochę robi to po swojemu. Dlatego jeśli są ośrodki, gdzie to działa świetnie, no to super, to pogratulować trzeba lokalnym liderom tego, że to działa. Ale mamy ośrodki, o których zapominać nie możemy, w których te procedury nie do końca są zgodne z aktualną wiedzą medyczną, bo na przykład nie ma ich faktycznie kto nadzorować, nie ma kto ich aktualizować, co w kontekście braku dziedziny, jaką jest pielęgniarstwo infuzyjne, jest w jakiś sposób zrozumiałe, bo zazwyczaj zwyczajowo te obowiązki przyjmują na siebie pielęgniarki epidemiologiczne, epidemiolodzy, dział kontroli zakażeń, zapobiegania zakażeniom i tak dalej. Część procedur, które mamy, są niespójne, to znaczy albo są pisane pod konkretne oddziały, gdzie ci liderzy są, albo w jakiś sposób działają w imię dobra pacjenta i najlepszych praktyk, natomiast nie do końca spójnie, ponieważ nie uwzględniają wielu innych elementów, a głównie pewnej ciągłości opieki nad dostępem naczyniowym, nad linią infuzyjną. I to jest bardzo duży problem. I to jest problem realny, w którym zgłaszają się i odzywają się praktycy, którzy zauważają go i którzy chcieliby to zmienić. W końcu mamy wytyczne niekonsekwentne, to znaczy jeśli udaje się stworzyć system, w którym wszystko jest tak, jak być powinno, to w którymś momencie dochodzimy do etapu, że następuje podjęcie decyzji, które jest oparte raczej na doświadczeniu niż na filozofii prowadzenia pacjenta od momentu uzyskania dostępu do jego usunięcia. Doświadczenie jest szalenie ważne w każdej dziedzinie medycyny, także w pielęgniarstwie infuzyjnym. Natomiast to, co ważne, to to, żeby to doświadczenie korelowało i odznaczało się z pewnego rodzaju konsekwencją. Czyli my od początku wiemy, co chcemy robić, a jeśli stan pacjenta się zmienia, zmieniają się okoliczności, to umiemy je dostosować konsekwentnie, realizując najlepsze drogi dla tego chorego.
I właśnie bardzo cienka granica jest między bazowaniem na doświadczeniu i uwzględnianiem evidence-based medicine w naszym ośrodku, bo nie da się czasami przełożyć zero-jedynkowo wytycznych na dany ośrodek i tutaj szalenie ważne jest doświadczenie danego ośrodka i wiedza na temat, co się u nas sprawdza, a co nie, co się da zastosować, a czego się zastosować nie da. Natomiast dużym problemem jest opinia miejscowego lidera, który może być każdy, który wpływa na kształt procedury, na kształt postępowania, bo często to postępowanie jest całkowicie poza procedurą. I nie do końca często jest ona zgodna z najlepszą wiedzą medyczną. I to jest problem, bo jeśli w danym ośrodku istnieje lider, który kształtuje pewne przyzwyczajenia, a doświadczenie przekuwa w najlepsze praktyki, no to jest najlepsze, co mogło się wydarzyć w takim miejscu. Natomiast problemem jest to, jeśli opinia miejscowego lidera, bardzo subiektywna często, przekłada się na postępowanie. I to znowuż są głosy praktyków, które płyną z różnych regionów Polski, czyli u nas nie posiadamy systemów zamkniętych, bo nie ma na to pieniędzy. Ok, jest to jakiś argument, chociaż wiemy dobrze, że to wszystko, co świat rekomenduje, również rekomenduje to pod względem finansowym, to znaczy zainwestowanie teraz większej sumy zazwyczaj powoduje oszczędność w przyszłości. Natomiast problem myślenia perspektywicznego nadal w polskiej ochronie zdrowia występuje. U nas nie ma łączników bezigłowych, nie ma tak zwanych niekapków, bo nie lubi ich oddziałowa, bo oddziałowa stwierdziła, że jej się to nie podoba, więc nie zamawia. I tutaj, szanowni państwo, pojawia się problem. Problem tego, że być może w tym ośrodku nie ma procedury, która by powiedziała tak, to jest standard w większości przypadków, bądź nie ma osoby, która by egzekwowała ich wykorzystanie, nawet jeśli w procedurze są. I to jest bardzo duży problem. Prowadząc szkolenia w różnych częściach Polski, właśnie z tymi liderami czasami się spotykam. Czyli opowiadamy o dezynfekcji pasywnej, o dezynfekcji aktywnej, a osoba, która jest odpowiedzialna, która często zaprosiła mnie, mój zespół do przeprowadzenia takiego szkolenia, mówi, to jest super, ale no, u nas to się nie sprawdza.
I okej, to jest jakiś argument do tego, żeby zacząć rozmowę, ale się okazuje, że u nas to się nie sprawdza, to jest opinia jednej osoby, ponieważ pytając zespołu, który pracuje przy pacjencie, okazuje się zupełnie coś innego, że u nas by się to sprawdzało, ale ktoś tego nie lubi. Inne sytuacje, które się pojawiają. Znam ośrodki, w których pielęgniarki, mimo posiadania kompetencji, nie mogą ich wykorzystywać ze względu na to, że lokalny lider stwierdził, że w tym oddziale tego robić nie będziemy. I tu mamy bardzo duży problem kompetencyjny, to znaczy kto ma wyznaczać granice kompetencji samodzielnego zawodu, jakim jest pielęgniarka. Bo okazuje się, że ordynator stwierdza, że w tym oddziale ratunkowym żyłę szyjną zewnętrzną będzie kaniulował wyłącznie anestezjolog. No i pytanie, dlaczego? Przecież pielęgniarka ratunkowa ma do tego kompetencje. Jeśli ma kompetencje, a posiada wiedzę i umiejętności, no to dlaczego mieliby ci praktycy tego nie robić? Inny przykład. Ordynator w jeszcze innym ośrodku zakazał pielęgniarkom korzystania z dostępu centralnego, z ostrego dostępu centralnego. Dlaczego? No bo jest dużo zakażeń. I wiecie Państwo, to jest droga na skróty, która nie ma prawa zadziałać, bo argumentem, że jest dużo zakażeń, to jest argument poważny. Poważny do tego, żeby zbadać, co się w tym zespole dzieje, dlaczego tych zakażeń jest tak dużo, co można zrobić, żeby ten stan rzeczy poprawić. I najłatwiejszą rzeczą jest zamknąć, zabetonować pewne zagadnienie i o nim zapomnieć, niż na przykład wdrożyć sensowny program edukacyjny z okresową ewaluacją tego, czy nam się ten wskaźnik zakażeń zmniejszył. I to jest bardzo duży problem w rozwoju pielęgniarstwa infuzyjnego, bo często praktycy, którzy są entuzjastami jednocześnie, zupełnie nie mają formy, nie mają siły przebicia do tego, żeby przekonać osoby, które mogą o tym decydować, że czas coś zmienić. I często ci praktycy, rozmawiając ze swoimi przełożonymi, mówią, ale w Ameryce, w amerykańskich wytycznych, w angielskich wytycznych, w niemieckich wytycznych, w australijskich wytycznych jest to i to i to, ale to jest Ameryka, ale to jest Australia, tu jest Polska. No nie ma to prawa zadziałać, jeśli nie będziemy czerpać z literatury światowej. Jeśli nie posiadamy wytycznych krajowych, no to nie pozostaje nam nic innego jak albo zbadać nasze rodzime podwórko i wydać zalecenia, albo zaufać naukowcom z całego świata, którzy mają ogromne doświadczenie, długoletnie doświadczenie, którzy prześcigają nas często o 20, 30, 50 lat i wdrożyć pewne postępowania w naszą polskie realia. Oczywiście jest pewnym problemem to, że te wytyczne światowe, a jednocześnie nie mamy polskich wytycznych, to tak kończąc tą myśl, tak? Czyli nie mając polskich wytycznych, no raczej powinniśmy się opierać na tym, co jest. I oczywiście my mamy bardzo wiele różnych dokumentów, bardzo sensownych zresztą, przetłumaczonych na język polski, które jednak dotyczą niewielkich dziedzin, to znaczy specjalistyczne dziedziny towarzystwa naukowe, stowarzyszenia wydają takie analizy, syntezy o różnej wadze, to znaczy bądź są to artykuły w formie wytycznych, bądź są to faktycznie wytyczne, które badają moc dowodu, ale to jest nadal dziedzina dosyć wąska, to znaczy mamy wytyczne Polskiego Stowarzyszenia Pielęgniarek Onkologicznych, mamy zeszyty Polskiego Stowarzyszenia Pielęgniarek Epidemiologicznych, mamy postępowanie z krótkoterminowym cewnikiem centralnym Polskiego Towarzystwa Pielęgniarek Anestezjologicznych i Intensywnej Opieki. Niemniej jednak mamy pewnego rodzaju rozproszenie, które wymaga uporządkowania i stworzenia jednego spójnego dokumentu bądź serii dokumentów, które wyjdą od ogółu i będą odsyłać do tych szczegółowych danych. Bo to rozproszenie to jest jedno i chociaż większość, te wszystkie wytyczne, które wymieniłem, moim zdaniem są bardzo sensowne i warto je stosować w swoich ośrodkach, to część z nich i innych to jest dosłowne tłumaczenie wytycznych zagranicznych, czyli z jednej strony jest niekorzystanie z tych wytycznych, a z drugiej strony dosłowne tłumaczenie. Bo często okazuje się, że tłumacząc dosłownie zalecenia z jakiejś dziedziny, wpadamy z kolei w pułapkę niemożności ich zastosowania de facto, mimo że są w języku polskim, dlatego że nie uwzględniają one realiów naszych lokalnych, ponieważ okazuje się, że część sprzętu jest u nas w ogóle niedostępna, że część praktyk jest w ogóle niewykonywana przez taką grupę zawodową albo inną, że pewne kompetencje, o których się tam mówi, są rozproszone tak, że bardzo trudno je złączyć. Więc to, czego potrzeba, to potrzeba też opierania się na zaleceniach wytycznych, zaleceniach zagranicznych, bo też nie często ze względu na niedostateczną liczbę badań polskich bardzo trudno analizować ten obszar z jednej strony, a z drugiej strony nie ma sensu wyważać otwartych drzwi, by na końcu dojść do tych samych wniosków, jak organizacje, które działają latami i które mają solidny warsztat naukowy. Warto korzystać z tego, co już jest. Natomiast to, co dla nas ważne, to to, żeby zalecenia i te rekomendacje były dostosowane faktycznie do naszych polskich realiów. To jest trudne, ale do zrobienia. Wtedy, uwzględniając te wytyczne, jesteśmy w stanie wiele, wiele dobrego zrobić. Przykład, w wielu wytycznych zagranicznych nikt nie znajdziemy odpowiedzi na pytanie, czy port boczny kaniuli służy do podawania leku. Dlaczego? Dlatego, że ta sprawa już dawno została wyjaśniona i na takich kaniulach się po prostu nie pracuje. Natomiast my, mając takie problemy dalej, bo to jest realny problem, wykorzystanie bocznego portu krótkiej kaniuli, no, musimy się nad nim pochylić i musimy wypracować jakiś ekspercki konsensus. Szczególnym znaczenie ma fala wzrostu zainteresowania pielęgniarstwem infuzyjnym mniej więcej od 5 lat i bardzo ważne jest to, żeby, mówiąc kolokwialnie, tego nie zmarnować. Jeśli poczuliśmy, że to jest ważne i że chcemy uporządkować tą dziedzinę, to warto ją uporządkować od początku, zaczynać od samego początku, tak by nie stworzyć kolejnego chaosu, który będzie bardzo trudno opanować. Dużo łatwiej budować coś od samego początku i później dać temu się rozwijać, bo byłaby to wielka szkoda, gdybyśmy teraz, kiedy w dobie mediów społecznościowych, w dobie dostępności i języka, i źródeł nie poszli dobrą drogą, tylko poszli drogą na skróty. A mamy XXI wiek i bez wątpienia ten XXI wiek to jest czas na zmiany. Czas na zmiany zespołowe, czas na zacieśnianie interdyscyplinarnych współpracy, W sposób odpowiedzialny zajmowanie się obszarem, który leży w kompetencjach każdego specjalisty z medycyny codziennej. I to też jest czas, żeby po uporządkowaniu wszystkich newralgicznych kwestii, jak choćby właśnie jak najszybsze wydanie rekomendacji wytycznych w zakresie prowadzenia bezpiecznej linii infuzyjnej, tak by zespoły właśnie mogły na polskich wytycznych, mimo że to będzie synteza wytycznych zagranicznych często, mogły tworzyć najlepsze procedury, najlepsze protokoły postępowania. I kiedy to się zostanie uporządkowane, to będzie czas na otwarcie debaty na temat naszych kompetencji, na temat uporządkowania tego, co już jest, co również jest dużym problemem, ponieważ rozproszenie kompetencji w różnych dziedzinach pielęgniarstwa jest bardzo duże. To staniemy przed debatą na temat zmian legislacyjnych w kontekście pielęgniarstwa infuzyjnego, jak chociażby powołanie specjalistów w tej dziedzinie, to po pierwsze, a po drugie wyznaczenie i opisanie stanowisk, w których oni będą musieli i mogli pracować, tak żeby faktycznie to działało i powstają zespoły dostępów naczyniowych, zespoły infuzyjne. Warto, aby to też na poziomie legislacyjnym zostało opracowane. No i pytanie na końcu, którą drogą powinniśmy pójść? Jeśli rozejrzymy się wokół nas, zerkniemy na Czechy, Słowację, Niemcy, Skandynawię, Anglię i tak dalej, no to zobaczymy, jak wiele kompetencji jest przekazywane pielęgniarkom i to jest też pytanie, kiedy rozpocząć debatę na ten temat. Także wytyczne w mojej opinii powinny powstać niebawem. Powinniśmy aktualizować procedury, powinniśmy doceniać entuzjastów zmian, którzy są w naszych zespołach i to, co ważne, zmieniać naszą codzienną pracę w oparciu o pracę interdyscyplinarną. To jest bardzo ważne i to jest chyba najwyższy czas, żeby pójść w tę stronę. Bardzo dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.